Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobota. Za oknem piękna, słoneczna pogoda, ale się zrymowało. No i cóż, dzisiaj polujemy na pięćsetkę. Powróciłem do krzyżówki X X L. Dziś jedna sztuka. Funduszy brak. Pomalutku, pomalutku trzeba doskrobać się. Nie będziemy szaleć. Także <clears throat> numer dwadzieścia dwa. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwy. Ostatnio był szczęśliwy do pięćset tysięcy w banku, numer dwadzieścia dwa. Sprawdzimy, czy krzyżówka da coś. Na razie mam dwa słowa w ostatniej. Oko jada. Pozostałych nie mam nic. W bonusie zabrakuje dwóch literek B i N. No to zobaczymy. Trochę zjedziemy i drapiemy. No to lecimy sobie tu. Na przykład, o, bo, oj, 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 F. <clears throat> F to ja tu nie widzę. Literka E. No to lecimy z literką E. Nie wiem, czy dzisiaj na grzybki nie wyskoczyć, czy jutro. Trudno powiedzieć, trzeba podjąć decyzję. Niby dzisiaj ma być ładnie, dopiero po południu ma zacząć padać, więc może by na grzybki można wyskoczyć. <clears throat> E, E. Tu nic się nie utworzyło. No to lecimy. Literka T. T, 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 T. T. Czy tu się coś odczaruje?
Nic. Bardziej mnie interesuje właśnie ta trzecia, bo mam dwa słowa. I już mam trzecie. O, a ta tak oko. Czyli już będzie wygrana. Teraz ile? Trzy słowa są, także już jest. Super. Zwrocik już jest. Literka M. Walczymy o plus. Walczymy o plusik. M, M, M. Czy mamy tu M? Mamy, ale to nic nie daje już. I to na tyle. Mało tych M było. Gdzie my tu jesteśmy? Tu. Literka J. J, nie ma. Tutaj nie widzę. A w ostatniej tu jest J. I to by było na tyle. No to walczymy dalej. Literka B. No, jeszcze tak bonus by wpadł, to już by było dobrze. Literka B. To jest na tyle. Nas interesuje ostatnia, bo tam jest już trzy słowa. Także może jakieś czwarte by doleciało, czy coś. Ale tu może te W. To literka C. <clears throat> Kinga na jest poszła, poszła z mamą, z Basią na gimnastykę, bo chodzi od dwóch tygodni na gimnastykę soboty, a tak na tańce. Na gimnastyce on, podoba jej się, ćwiczy ostro. C. I to by było na tyle. Jeszcze dwie. I. Literka I.
I chyba będzie Iga się utworzyło. Chyba będzie to dziesięć złotych. No ale lepsze to niż zero. Zawsze na następną krzyżóweczkę będzie. Już myślałem, że tam tu wpadło, ale N brakuje. No właśnie, te N. N nie będzie. No. Literka U. A U chyba nic tu nam nie da. Tu drugie słowo udo. Iga udo. I to by było na tyle. Tutaj powstało emu, ale to też nic nie daje. A tutaj U nie ma R. Puch nie ma R. No tak. Tu nie ma N, czyli trzy. Oko, tak, Ada. Trzy słowa. Aha, mnożnik jest. No to może coś więcej być, ale ile? Ach tam. Razy jeden. Tu była stówka, czyli C C C powinno, nie, B B B powinno być, tak. Jest B B B. B B B, czyli mamy dziesięć złotych, zwrocik w numerze dwadzieścia dwa. Także nie jest źle. Co podrapane, to podrapane. Będzie na następną krzyżóweczkę do wymiany. I na następne, na następną szansę wygrania pięćset złotych, bo na to poluję najwięcej, bo tego nie mam w kolekcji. Także nie wiem, jak to dzisiaj tu będzie, czy pojedziemy do lasu, czy jutro, zobaczymy. Zresztą dzisiaj Kolejarz gra z Legią Warszawa, czyli klasyk piłkarski, godzina siedemnasta trzydzieści. Włączamy telewizję i oglądamy. <clears throat> Będziemy kibicować kolejarzowi i zobaczymy, jak im pójdzie. Myślę, że będzie dwa do zera. Oczywiście dla Lecha. Także pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się i miłej soboty. Do następnego. Cześć.